Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted. Nie wiem, czy jak wy to będziecie oglądać, to też się tak pocicie jak ja. Nie tylko chodzi o ten habit, chodzenie w habicie, ale taka właśnie jest jakaś pogoda. Niby jest burzowo, niby jest deszczowo, a jakoś tak jest upalnie, gorąco, kręci się tam temperatura. Ja nawet zawsze znosiłem dość dobrze temperaturę, a teraz po prostu jakoś też wszystko pewnie naraz. No w każdym razie życzę Wam, żebyście mieli dużo takiego dobrego chłodu w życiu. <laughs> Ale dobrze. Po tych dobrych życzeniach, jaki temat dzisiaj? O charyzmacie chcę powiedzieć w tym odcinku Wanted, dlatego że wydaje mi się to tematem żywym cały czas. Ja w różnych innych konferencjach pewnie zahaczałem o to też, ale chcę jakoś szczególnie wydobyć to, bo na nowo we mnie jakoś obudziło się to, na nowo to we mnie jakoś zagrało, że charyzmat naprawdę jest wielowymiarowy i jest właśnie tym miejscem, tym momentem, w którym objawia się Pan Bóg, Jego obecność tu można rozpoznać. Tą obecnością można się nasycić, napełnić, ucieszyć. Ta obecność też rodzi i radość, i pokój, bo człowiek czuje się po prostu na swoim miejscu, czuje się tym, kim właściwie jest, jak odnajdzie swój charyzmat i zacznie się odnajdywać w tym charyzmacie. I przyznam, że ja no, przez długi czas myślałem o tym tak płasko czy kwadratowo, albo tak właśnie jednowymiarowo. To znaczy, owszem, no co to jest charyzmat? Darmo dany dar i w dodatku dla wspólnoty, dla Kościoła, aby służyć innym, czyli właśnie to odkrywanie tego, kim ja jestem, jaki dar jest we mnie złożony. To jest związane z tożsamością, ale też z zadaniem, które dał mi Bóg i tym samym wyposaża mnie w odpowiednie narzędzia, dary, łaski, właśnie charyzmaty, żeby temu zadaniu móc sprostać, tak jak to papież Franciszek lubi mówić, Bóg nie wymaga od ciebie niczego, czego by ci wcześniej nie dał, chociaż właśnie dostajemy to zwykle w takich zalążkach, w takich ziarenkach. Tyle, że to, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, rozszerza mi ten obraz, dlatego że To jest też jakaś weryfikacja tego, kim ja jestem, a może kategoria, którą gdy zawęzimy, gdy praktykujemy, której używamy trochę jak sita co do naszego życia, ona nam rzeczywiście może realnie pomóc pozbierać te wszystkie elementy, z których ja się jakoś składam, te wszystkie rzeczy, które są w moim życiu, żeby je w tym świetle właśnie charyzmatu zobaczyć i to rzeczywiście może się okazać, czy to je, co robię, to jest to, co ja mam robić, czy to, co robię, robię w tym kluczu, czy w tym charakterze, który mam robić. No może to być źródło dla nas takiego oczyszczenia, też jakiegoś uporządkowania tego, co jest w naszym życiu, a tym samym, bo o to chodzi, doznania jakiejś ulgi, odciążenia, jakiejś harmonii, a, a może jeszcze lepiej powiedzieć takiego oparcia czy napełnienia nawet, żeby ruszyć do przodu z nowym impetem. Ja oczywiście nie mogę nie myśleć jako dominikanin, brat kaznodzieja, o tym, żeby wszystko, co robię i kim jestem, żeby to wszystko puszczać przez właśnie to sito charyzmatu kaznodziejskiego. Taką podpowiedzią dla mnie było, jak kiedyś słyszałem, gdy bracia i siostry się spotkali gdzieś na, międzynarodowa to była jakaś wspólnota, czy jakieś międzynarodowe spotkanie i rozmawiali o studium chyba wtedy, czyli jakimś elemencie życia zakonnego, naszego dominikańskiego, jednym z filarów tego życia u nas w zakonie jest studium, tak obok tego, co nazywamy modlitwą osobistą, czy liturgią, czy obserwancjami, czy w sensie habitem, klauzurą, to wszystko, z czego się składa nasze życie klasztorne, zakonne, że, że to, to wszystko, prawda, składa się na jakąś całość bycia dominikaninem, więc to już jest jakby złożenie wielu rzeczy, ale właśnie tu konkretnie to dotyczyło studium i taki był pomysł organizatorów, że najpierw każdy się podzielił, co studiuje, nad czym pracuje, na przykład z czego robi doktorat, albo właśnie czym się zajmuje, jaką książkę pisze, czy co tam jeszcze, prawda, jakie przygotowuje konferencje, czy jaki to jest temat, który akurat zgłębia.
I każdy z braci, każda z sióstr właśnie dzielili się, ja się zajmuję tym, ja się zajmuję tym, taką dziedziną, taką dziedziną, bo dominikanie też różne dziedziny studiują, nie tylko właśnie teologiczne. Jeden z braci na przykład był fachowcem od budowy fal morskich, czy jakby jak, jak to właściwie w ogóle działa. Niektórzy są kosmologami, filozofami i tak dalej, i tak dalej. Nauki szczegółowe, biologia i tak dalej, i tak dalej. Więc to różne są te dziedziny, tym, czym, czym bracia i czy siostry się zajmują. I więc każdy się podzielił, czym się zajmuje w obecnym okresie swojego życia w kwestii studiowania. A później była druga rundka, w którym mieli powiedzieć, a jak się to ma do kaznodziejstwa? I była konsternacja. Robię to, ale jak się to ma do charyzmatu kaznodziejstwa? I jest tu trud, a jednocześnie myślę, że możemy bardzo dużo zyskać, jeżeli się zdecydujemy na taki krok. Nie wiem, może Franciszkanie sobie zadają inne pytanie, karmelici inne pytanie, jezuici inne pytanie. Jesteście w różnych wspólnotach. Jak to się ma do tej wspólnoty, w której jesteście? Czy właśnie rodziny, czy no, tego charyzmatu, który odczytujecie w sobie samym, prawda? Że jesteście na przykład od modlitwy wstawienniczej, albo jesteście od y, pomagania y, biednym, czy dzieł charytatywnych, czy no cokolwiek to będzie, prawda? Jak to, co robisz, czym się teraz zajmujesz w takiej czy innej dziedzinie, czy to będzie modlitwa, czy to będzie właśnie studiowanie, czy to y, będzie liturgia, czy to będzie no właśnie jakaś konkretna praca, którą wykonujesz, nie wiem, może budujesz dom, może cokolwiek. Jak to się ma do twojego charyzmatu? Nie? Żeby y, pozwolić y, Panu Bogu y, i sobie samemu, jakby razem z Nim, oczyścić y, swoje życie z tego, co jest zbędne. Tu zaraz mi przychodzi taka mniejsza intuicja, mniejsze zdanie. Usuwam z mojego życia wszystko, co przeszkadza i wszystko, co słabo pomaga. Nie? To, to, to jest ten moment taki, że jeżeli rzeczywiście chcę, żeby to drzewo rosło pionowo do góry, to nie może iść zbyt dużo energii, tylko tyle, ile konieczne w te gałęzie, które są na boki. Inaczej to drzewo się rozrośnie w szerokość i wcale nie będzie rosło ku górze. To oczywiście jest taki obrazek, ale jeżeli chcemy wzrastać w jakimś kierunku, właśnie w jakimś charyzmacie, który sobie wybraliśmy, a raczej może lepiej powiedzieć, który odkryliśmy w sobie, to na ile te wszystkie rzeczy, które robię, służą temu charyzmatowi, z niego jakby wypływają i do niego prowadzą, chociaż czasami mogą chodzić różnymi bardzo drogami, czasami nawet się mocno oddalić, ale ja wiem, że ja robię, nie wiem, krok w bok albo krok nawet do tyłu, po to, żeby jeszcze z większym, nie wiem, impetem, starannością, dbałością zająć się tym, co w moim charyzmacie jest ważne. No? Czy mi to ciągle przyświeca, czy ja, jak to się mówi, ciągle mam to w tyle głowy. Nie? I ja dzisiaj choćby sięgałem do, nie wiem, naszej konstytucji i mówię, czy to jak my budujemy wspólnotę, czy jak zarządzamy, czy jak ustawiamy priorytety, nie wiem, prawne co do naszego funkcjonowania we wspólnocie, czy t- za tym stoi dążenie do kaznodziejstwa, by to oczyścić, czy nie. Ale tak jak mówię też, może to być, czy za tym na przykład stoi y, budowanie mojej rodziny. Y, że to jest mój charyzmat, budowanie właśnie jedności na przykład w rodzinie. Albo moim charyzmatem jest pomoc najbiedniejszym czy najmniejszym. Czy moim charyzmatem jest ojcostwo, macierzyństwo? Czy moim charyzmatem jest uczniostwo? Czy w tym, co robię, czym się realnie teraz zajmuję, ta kategoria tego charyzmatu jest tym sitem, które mi podpowiada, tego nie rób, to nie jest z tej dziedziny. Owszem, umiesz to robić, owszem, robisz to nawet bardzo dobrze, owszem, nawet to ludziom pomaga, czy jakoś służy, ale nie ma nic wspólnego, albo bardzo niewiele z twoim charyzmatem. Nie? Jakoś też brzmi mi, kiedyś już to opowiadałem, to zdanie w uszach naszego byłego generała Bruno Cadoré, który kiedyś nam powiedział, chyba jak byłem jeszcze w Warszawie, robicie mnóstwo rzeczy. Ile z tego, co robicie, wynika z naszego charyzmatu? Bardzo trudno, ja sobie zdaję z tego sprawę, że bardzo trudno to dookreślić, no bo cóż to jest ten charyzmat? Wielu z nas w ogóle nawet jeszcze nie odkryło, co jest ich charyzmatem. Rozumiem to, nie? Że jakby to jest rzeczywiście żmudne szukanie właśnie i na modlitwie, i przyglądanie się swojemu życiu, i, i pytanie innych, jakby Właśnie takie otwarte ucho na to, że inni ci powiedzą, to mi służy, to robisz dobrze, to jest jakiś dar Boży w tobie i tak dalej, i tak dalej, prawda? I czy ty, jak to zebrałeś wszystko, właśnie, żeby, żeby odnaleźć to właśnie, kim jesteś, jaka jest twoja tożsamość, jakie, jaka jest twoja misja i teraz, czy to, co teraz robisz konkretnie, służy tej misji, służy tej tożsamości, czy jest całkiem z innego klucza, całkiem z innej półki. I może być nawet z tego dużo dobra, ale widzisz, że ciebie to bardziej wyjaławia niż ci służy. Nie napełnia cię życiem, nie rozwijasz przy tym skrzydeł. Nie? I mówię to z całym szacunkiem, że może być też tak w życiu, że no przez jakiś okres muszę no z różnych powodów jakoś, no jak, nie wiem, zostawić to trochę na bocznym torze, no bo nie mam wyjścia, nie wiem, bo muszę wyjść z długów, bo może co tam jeszcze. Chociaż nawet w tym momencie właśnie jak ja wychodzę, czy biorę też to pod uwagę, czy no nie wiem, no różne są sytuacje życiowe, że, że muszę to jakoś, nie wiem, przychodzi mi słowo zamrozić <laughs> na chwilę do głowy. No mam, nie wiem, w różnych jestem stanach emocjonalnych, że nie jestem zdolny, tylko że to jest coś, co też dotyczy naszej istoty, jakoś też Yves Congar mi przychodzi do głowy, który powiedział, kaznodziejstwo jest istotą mego życia i istotą mego istnienia. Nie? To, tak to, to jest takie, no takie pierwotne, takie fundamentalne. Po co to opowiadam? Dla, trochę dla siebie samego, przyznam się, żeby samemu lepiej jeszcze zrozumieć, tak mówiąc do was to, bo często mi się tak zdarza, że jak coś nagrywam, czy jak głoszę, to mi się lepiej samemu rozjaśniają różne tematy. Ale przede wszystkim chcę to zrobić dla was. Mam nadzieję, że wam tutaj nie zagmatwałem zanadto. Może tylko skorzystacie z jakiejś części tego, co mówię, ale wydaje mi się, że to jest tak, tak ważne, że robimy tyle niepotrzebnych rzeczy, tyle zbędnych, nawet dobrych, ale jakby nie ze swojego klucza, nie z tego, kim ja jestem, nie z tego, do czego ja jestem powołany, nie ze względu na tę misję, która została mi powierzona. Jakby, że daje się rozproszyć, że da, i to nie chodzi tylko o jakieś tam y, grzechy, wady, y, czy jakieś niepoukładanie w sobie, ale właśnie przez to, że nie reflektuję, nie przykładam tego, co wiem, że jest charyzmatem, darem Bożym w moim życiu, że nie przykładam tego, jak żyję, tego, co robię, do tej kategorii, tylko to, to że właśnie nie przykładam tego, tak mówiąc kolokwialnie, nie przykładam, yy, powoduje, że się nie reflektuję, że odchodzę nawet dość daleko, bezwiednie. I owszem, właśnie tak jak już wspomniałem dwa razy chyba, robię nawet pożyteczne rzeczy, jakieś może nawet ważne, znacząc komuś pomagające, ale ja sam widzę, że to jest nie moje. Nie moje. I nic też nie robię, nawet pół kroku, właśnie z całym szacunkiem, że może w tym momencie niewiele da się zrobić, ale mam w sercu pragnienie i dążenie do odnowienia tego, co jest właśnie istotą mego życia, istotą mego istnienia. Jeżeli do tego wrócę, wszyscy na tym skorzystają. Jestem o tym przekonany. Ty będziesz szczęśliwy, szczęśliwa i wszyscy wokół ciebie, no bo będziesz na swoim miejscu i będziesz robił to, co robisz najlepiej. Nie? Do czego masz błogosławieństwo, do czego masz łaskę. No bardzo chciałbym was do tego namówić, bo bardzo chciałbym też zobaczyć owoce tego, tego oczyszczenia, można tak powiedzieć, nie? Na różnych właśnie poziomach, na poziomach rządzenia osobistym, planowania, reflektowania nad przeszłością, rozmów, które są między nami, bo to się dzieje też w relacjach. No w ogóle, no w każdą stronę, gdzie nie spojrzysz, w górę, w dół, do tyłu, do przodu, że, że tutaj ta, ta kategoria się nadaje, ten okular, nie wiem jak to powiedzieć, przez który ja chcę patrzeć właśnie, jak to się ma do naszego, do twojego charyzmatu, to co akurat robisz, to czym akurat żyjesz. No z takim pytaniem chciałbym was po tym wantedzie zostawić, właśnie wierząc głęboko w to, że tutaj można Boga znaleźć, że tutaj Bóg się objawia, że tu jesteśmy w stanie odnaleźć Jego błogosławieństwo, które nas uszczęśliwia i obdarza sensem, a potem jakby i, i radością, i pokojem w sercu. Módlmy się też za siebie nawzajem, żebyśmy potrafili to odkrywać, żebyśmy też byli w tym jakoś konsekwentni, że właśnie nie puszczę, tak jak Jakub się siłował z Bogiem, nie puszczę cię, dopóki jakby tego nie odkryję, dopóki przy tym nie stanę, dopóki nie poczuję smaku tego, jak to jest żyć moim charyzmatem. Bardzo wam tego życzę. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Hej.